Cześć, witam serdecznie, tu kanał Innymi Oczami. Jeśli nie zasubskrybowaliście naszego kanału, zróbcie to teraz, kciuki w górę, no i zaczynamy. Tak, długo mnie nie było. Powiem tak, e, ostatnie dni trochę dały mi w kość, bo nie najlepiej się też czuję. Znaczy się wczoraj bardzo miałam taką jazdę, z przedwczoraj na wczoraj w nocy, po prostu masakra. Dzisiaj już jest lepiej, no i postanowiłam sobie nakręcić vloga. Ostatnie dni też miałam trochę takie zajęte. Postanowiłam coś zrobić dla siebie, bo wiadomo, mama dziecka niepełnosprawnego pracująca, no nie ma zbytnio czasu um, dla siebie, tak? Jeszcze Robert pracuje na zmiany. E, postanowiłam spełnić moje marzenia. W sumie y, jedną rzecz, którą zrobiłam teraz ostatnio, y, były wypełnienie ust kwasem hialuronowym, czyli dźwignięcie górnej wargi, dolnej, wypełnienie, czyli po prostu takie, no widzicie, tutaj mam sobie, po prostu powiększyłam sobie usta. Y, już to raz robiłam w zeszłym roku. Jest taka y, jedna klinika w Kolonii. No i po prostu postanowiłam sobie tak znowu wargi powiększyć, bo mam ten kompleks, że górna warga zawsze mi idzie gdzieś tam na dół, praktycznie jej wcale nie widzę. Nawet jakbym sobie szminką pomalowała, nie idzie triku powiększającego zrobić ust i po prostu mam tą wargę taką ściśniętą. No i postanowiłam sobie powiększyć usta. Jeszcze mówię sobie takie, mówię jeszcze trochę niewyraźnie, jak słyszycie, ale bo ona jeszcze jest spuchnięta. Robiłam to właściwie e, w środę. Z środy... W środę? Tak. W środę albo... Nie, w czwartek. W czwartek to było, tak. No i po prostu w czwartek wieczorem jeszcze musiałam leżeć sobie z workiem, z workiem tym nawilżającym, znaczy się tym ochładzającym, z kompresem, bo miałam je tak spuchnięte, że po pierwsze nie umiałam nic mówić. Jak to w ogóle działa? Powiem tak, nakładają Wam znieczulenie miejscowe w postaci takiego kremu zamrażającego. Czekacie dwadzieścia minut, no i macie sztywne usta, można powiedzieć. No i później Wam jeden mililitr kwasu hialuronowego wstrzykuje pod, pod wargi, tak? Czyli naokoło wszędzie.
I ta opuchlizna już mi trochę zeszła, ale do tygodnia czasu musi ona sobie zejść fajnie i nie można zapomnieć, żeby e, po prostu o masowaniu tych, tych warg, żeby one znowu na dół nam nie zeszły. W ciągu tego tygodnia trzeba je ciągle sobie masować, trzeba je nawilżać, bo one zaczynają potem też pękać i tak dalej, i tak dalej. Mam jeszcze siniak, jak widać. Tutaj tą stronę mam strasznie siną, bo mam strasznie wrażliwą skórę i bardzo szybko dostaję jakieś siniaki po wkuciach, nawet jak mi krew pobierają, bo ostatnio byłam na pobraniu krwi, też miałam siniaka. Także mam tą tendencję, że się robią siniaki, ale jak pokryjecie sobie jakimś tam podkładem czy concealer dacie na to, no to wtedy tego nie widać, tak? E, co jest ważne właśnie, żeby je masować sobie codziennie i wtedy macie ten um, efekt, tak? U mnie jest to tak, że ja mam tendencję, mój mięsień robi to, że tą drugą część policzka schodzi po prostu na dół i e, po prostu tak mam, nie? Taką asymetrię mam. Jak one, jak one dojdą do siebie, to nie będzie tego tak widać, bo jak one są nabrzmiałe za pierwszym razem, jak robicie, tuż po wkuciu macie je, no nie mówię, że ogromne, ale widzicie tą różnicę, a później to już Wam się tak statkuje, tak? No i wiadomo, te usta są wypełnione. Mnie się trzymały one w ogóle te wargi przez rok. Przez rok czasu mi się trzymały i no i po prostu byłam zadowolona, bo postanowiłam sobie drugi raz pójść, e, po prostu w siebie trochę zainwestować, bo wiadomo, no pracując potem człowiek patrzy na to, nic, no nic nie ma. I jedni kupują ciuchy sezonowo co roku, ja tego nie robię aż tak. Po prostu kupuję to, co mi jest w zasadzie potrzebne. No chyba że jakaś okazja się trafi, no to nie mogę przepuścić okazji, no to wtedy sobie coś więcej kupię, ale już powiedziałam stop z ciuchami i postanowiłam sobie coś innego zainwestować. No i e, co jeszcze zrobiłam? Zrobiłam sobie e, lash lifting, czyli lifting rzęs. E, polega to na nałożeniu trzech um, warstw e, pewnych środków. Działa to jak można powiedzieć trwała na rzęsy i podnosi Wam rzęsy, bo dużo osób mi mówiło, ym, że mam ładne rzęsy, ale ja ich nigdy nie widziałam, nigdy, przenigdy ich nie widziałam. Nie dość, że mam je jasne, one mi opadają na, na dół i po prostu mam tendencję, że te rzęsy mi się podbijają do środka i wchodzą mi do oka. Po prostu, a potem nic nie widzę. No to stwierdziłam, pierwszy raz sobie pójdę na ten lifting rzęs, on się utrzymuje do około czterech, od czterech do sześciu tygodni, tak mówią. Zobaczę, jak to u mnie będzie, potem Wam opowiem, ile się to u mnie trzymało dokładnie.
Ale e, postanowiłam sobie to zrobić i przede wszystkim zafarbować te rzęsy, tak? Bo nigdy tego nie robiłam. Mam tendencję, mam wrażliwe oczy na różne środki. Bałam się trochę, bo że będzie mnie to piec, że mi henna wejdzie do oka, że no nie wiem. Trwało to zaledwie godzinę. No i powiem tak. Jak widzicie, mam podniesione rzęsy, nie jestem w ogóle pomalowana. Tak to wygląda w ten sposób. Nie używam teraz ogólnie żadnej zalotki, żadnego tuszu w tym momencie nie mam na oczach i jestem zadowolona, nie muszę się malować, wstaję rano i fajnie jest. Bo miałam kiedyś rzęsy przedłużane, ale moje oko źle reaguje na klej yy, i po prostu yy, pamiętam, że jak rzęsy mi po prostu wypadały, no to właśnie ten efekt się potem tracił, zaczęły być luki. No i stwierdziłam, ach, zrobię się ten lifting rzęs, będzie mi lepiej. Bo po przedłużanych rzęsach miałam moje rzęsy osłabione, potem musiałam odżywek używać, żeby je doprowadzić do stanu, w którym są. E, a ten lash lifting e, zrobił mi to, że mam naprawdę fajne rzęsy. E, byłam też u fryzjera, zrobiłam sobie taki kolor, jak widzicie, i dużo jaśniejszy niż miałam. I jestem z niego mega zadowolona, bo ładnie mi fryzjerka wyrówna. Nawet nie sądziłam, że mi tak fajnie jasny, ten jasny blond chwyci. Po prostu jestem mega zadowolona. Jestem inaczej obcięta, bo nie mam włosów ścieniowanych, tylko po prostu ja mam zrównane na jedną długość. Tu tylko z przodu jest właśnie takie, ta grzywka mi odrastająca, żeby to ładnie się wszystko układało. I robię je na moją e, lokówko, suszarkę i, i one się wtedy tak pięknie układają. Są więcej pełne, nie są takie oklapnięte te włosy. Ja nienawidzę oklapniętych włosów. No i tak to wygląda. No i trzecia sprawa e, jest taka, że jeszcze czekają mnie makijaż permanentny brwi, bo ja mam tendencję, że mam brwi jasne i przede wszystkim po prostu już miałam kiedyś raz robiony, rok temu. Wiadomo, trochę zeszło, bo ja mam tendencję, że za pierwszym razem to wszystko naprawdę ta farba wybija. To jest trochę inaczej niż tatuaż, bo jest to pod y, wyższą partię skóry wkładane. Przepraszam za hałas z tyłu. Y, wyższą partię skóry wkładany ten barwnik i wtedy są ładnie zarysowane te brwi. I nie musicie żadnej henny robić i tak dalej. I wtedy nie musicie w ogóle o tym myśleć, że macie sobie brwi wyregulować, bo tych włosków po prostu nie widać. Ja miałam je rok temu robione, muszę po prostu je sobie poprawić. Miałam microblading robiony, ale teraz sobie na powder brows pójdę, czyli te pudrowe brwi, co mają taki efekt tych naturalnych brwi, bo microblading się różni od tego, że właśnie są te microblading się robi te włoski, rysuje, a powder brows one są jakby całościowo. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale mówię, zobaczę, spróbuję, bo mi mój microblading trochę zszedł i już tych brwi tak ładnie nie są zarysowane. Nie chce mi się, nie mam czasu ich rysować. Przede wszystkim jak maluję się bez okularów, ja po prostu tego nie widzę. Nawet na powiększającym lusterku. Ostatnio mam problem ze wzrokiem. Okulary też nowe będę mieć. E, miałam zniżkę trzysta euro, bo opłacam sobie roczne ubezpieczenie dziesięć euro za okulary i w razie gdyby Kacper mi je zniszczył, gdyby jakieś dzieci w przedszkolu mi je zniszczyły. Po prostu, bo moje szkła trochę kosztują, normalnie by kosztowały chyba czterysta e, coś euro bodajże, bo mam bardzo drogie szkła. No i tak by to wyglądało. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Ostatnio się zdarzyło parę różnych rzeczy. Kacper był chwilowo chory, taki jednodniowe, takie no zatwardzenie miał, musiałam dać leki, te co e, ostatnio mi zostały, musieliśmy go odebrać w końcu. E, zjedliśmy na mieście, no i co się okazało, Robert chciał zapłacić w tym takim e, automacie, w tym McDonaldzie, ale patrzy, nie ma karty. Straciła mu się karta, Robert już trzy razy schodził na dół, potem zaglądać do auta, czy tam nie wypadła mu. I po prostu e, trochę stresu było, no bo e, kiedy to się stało, to w którym momencie nie wiadomo, ale to się stało niedawno, także żadny, nikt nic, e, nikt nic nie ukradł z konta, jakby tak można powiedzieć. E, szybko zastrzegliśmy tą kartę, dobrze, że się tak skończyło, obejrzałam stan konta, wszystko jest i gra. Dobrze, że jeszcze mam moją kartę, to mogę moją kartą płacić. Póki co Robert musi czekać na swój PIN, nową kartę i jakoś tak trochę stresujący ten tydzień był. Ja też się czuję różnie, ale żeby sobie tak polepszyć nastrój, wiadomo, czekam teraz na to, co mi neurolog powie i czekam na wyniki z tarczycy i zobaczę, co tam będzie. No i jeszcze jedną rzecz, co sobie zrobiłam. Zrobiłam sobie tatuaż. Taki tatuaż sobie zrobiłam. Znalazłam w ogóle ten obrazek na internecie, zainspirował mnie on tym, że to jest jakby, tak jak um, obserwujecie mnie na Instagramie, e, tam jak opisałam, tak właśnie takie znaczenie ma ten słonik przede wszystkim z myślą o Kacperku, bo Kacper lubi, kocha słonie naprawdę i zbiera je cały czas, e, takie słonie gumowe i tutaj sobie zrobiłam tego słonika, bo jest tak piękny. E, nawet tatuażysta powiedział, że taki ładny słonik i e, oczywiście miejsce, powiem tak, Chciałam na dłoni sobie coś zrobić, bo jakoś tak lepiej, dla mnie to lepiej wygląda. Może ktoś inny by się gdzie indziej zrobił, ale ja sobie chciałam zrobić na dłoni, bo zawsze będę go widzieć. A tak to, nie wiem, zrobię sobie gdzieś indziej tatuaż, go po prostu jakoś tak nie widzę, jakoś tak um, można powiedzieć, na mnie tak w jakiś sposób nie wpływa, że go mam, a tak to go widzę i zawsze jak na niego patrzę, jest jakaś nadzieja, iskierka nadziei, że właśnie z tym autyzmem będzie lepiej, z tym wszystkim, z tym moim zdrowiem będzie lepiej i to daje jednak takie lepsze samopoczucie. Zawsze marzyłam o tym tatuażu, nigdy nie doszło do tego, żebym go zrobiła, bo pierwsza rzecz w Polsce nie było mnie za bardzo na niego stać. A druga sprawa, tu zaś nie miałam na nic czasu. No i wykorzystując te lepsze momenty w tym momencie, co się lepiej czułam, po prostu zrobiłam sobie termin na tatuaż. Za sześć tygodni na pewno muszę sobie go, będę musiała go poprawić. Wiadomo, ten barwnik trochę będzie wybity, bo skóra reaguje. No i przede wszystkim go trzeba taką specjalną maścią do tatuażu smarować. Mówią, że przez trzy dni trzeba je y, oplatać folią, ale na dłoni nie trzeba, bo skóra musi oddychać. Także musicie co trzy godziny sobie go fajnie nawilżyć, posmarować. Także jeśli Wam się taki vlog podobał, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!